Helenów Pierwszy. Mała, cicha wioska pod Koninem, gdzie życie płynie wolniej, a ludzie znają się nawzajem od lat. To tutaj rozegrał się dramat, który wstrząsnął całą Polską. Trzydziestodwuletnia kobieta i jej dwie córeczki, w wieku sześciu i ośmiu lat, zostały odnalezione w szambie. To, co zobaczyli strażacy i ratownicy, nawet dla doświadczonych służb okazało się widokiem traumatycznym, który wymagał późniejszej pomocy psychologicznej. Była niedziela, późny wieczór. Zgłoszenie, które wpłynęło na policję i do straży, brzmiało niepokojąco. Mężczyzna poinformował, że na jego posesji znajdują się dziwne ślady w rejonie szamba, a jego żona i dzieci zniknęły. To, co później odkryto, było jak najgorszy koszmar. Jak relacjonowała Sylwia Król z policji w Koninie, zadzwonił mężczyzna i poinformował, że na jego posesji w rejonie szamba znajdują się niepokojące ślady, a jego żona i dwójka dzieci zniknęły. Strażacy pojawili się pierwsi. Potem przybyli medycy. To, co zobaczyli, zapamiętają do końca życia. Niepokojące ślady to były ślady krwi, mówił reporter wydarzeń Stanisław Wryk. W szambie znajdowało się ciało trzydziestodwulatki oraz jej dwóch córeczek. Lekarz stwierdził zgon kobiety, a dziewczynki, choć wydobyto je wciąż żywe, były w stanie skrajnego wychłodzenia. Rozpoczęła się dramatyczna walka. Półtoragodzinna reanimacja. Ogrzewanie ciała. Podawanie tlenu. Próby przywrócenia funkcji życiowych. Miały zalane płuca, były wyziębione do bardzo niskich temperatur. Robiliśmy, co mogliśmy, ogrzewaliśmy je, niestety zmarły, mówiła ze łzami w oczach Maria Wróbel, naczelna pielęgniarka Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Koninie. Mimo heroicznych wysiłków lekarzy, dziewczynki nie przeżyły. Śmierć matki i dzieci zakwalifikowano jako możliwe zabójstwo, prokuratura wszczęła postępowanie na podstawie artykułu sto czterdzieści osiem dotyczącego zabójstwa więcej niż jednej osoby. Czynności prowadzimy z artykułu sto czterdziestego ósmego, czyli mowa o czynach polegających na zachowaniu sprawcy, który swoim zachowaniem zabija więcej niż jedną osobę, poinformowała Aleksandra Maranda z prokuratury w Koninie. Według nieoficjalnych informacji, kobieta zostawiła list. Śledczy czekają na wyniki sekcji zwłok, które mają wskazać, czy dzieciom podano jakiekolwiek leki przed tragedią. Psychiatra Jerzy Pobocha wyjaśniał, że mogło dojść do tak zwanego samobójstwa rozszerzonego. Plan zwykle jest taki, że matka, która jest w stanie depresji, dochodzi do wniosku, że dla jej dzieci i dla niej nie ma życia i nie ma przyszłości, że czeka je tylko nieszczęście i decyduje się uwolnić je od tego. Ale ta historia ma jeszcze inny wymiar. Sąsiedzi, którzy znali rodzinę, są w szoku.
Nie było żadnych sygnałów, żeby tam działo się coś złego. To zaradny, pracowity chłopak, ona zawsze elegancka, uśmiechnięta. Miałam ich za wzór małżeństwa, mówiła w Polsat News Mariola Jędras. Dla sąsiadów to rodzina, którą stawiano za przykład. Dzieci, które witały ludzi z uśmiechem, teraz nie żyją. Gdy jechały rowerem i mnie zobaczyły, potrafiły w jednej chwili się zatrzymać, zeskoczyć i krzyknąć: dzień dobry pani. Nie da się w to uwierzyć, nie mam słów, dodała sąsiadka. W jej głosie słychać było rozpacz, której nie da się ukryć. Wieś jest pogrążona w ciszy i niedowierzaniu. Ludzie nie rozumieją, jak w rodzinie, którą wszyscy postrzegali jako przykładną, mogło dojść do tak strasznej tragedii. Brak wcześniejszych oznak problemów, brak symptomów depresji u matki, wszystko to sprawia, że tragedia staje się jeszcze trudniejsza do zrozumienia. Śmierć trzydziestodwulatki i jej córeczek stała się tematem narodowej debaty o zdrowiu psychicznym rodziców, depresji i problemach, które często pozostają niewidoczne. Eksperci apelują, że nie wolno bagatelizować najmniejszych sygnałów kryzysu psychicznego. Ale w Helenowie Pierwszym takich sygnałów, jak twierdzą sąsiedzi, nie było. Była tylko nagła cisza, która przyszła w niedzielny wieczór i zostawiła po sobie pustkę, której nikt nie umie wypełnić.